Dwa bossy i możemy iść szybko na hunta jakiegoś.
Nie wie, czy leży. Na co? Decyduj się ty, bo jak będziesz tak samo jak on, to nie idę.
No zobacz preje, masz coś ciekawego?
Mi jeszcze brakuje paru spekty do bestiariusza.
A tam, dobijesz sobie.
Ale tam pewnie nie będziesz chciał iść, bo tam nie będziesz chciał ty iść.
No i to spektry są dla nubów, dla 200 leveli.
Dla nubów. Wbity masz bestiary, to cwaniakujesz ty.
To masz dwa razy wbite bestiar na spektry.
Dobra, dobra, ja nie mam wbitego, możemy iść na spektry. Mi brakuje lodowych i ogniowych.
Zajęte są.
No dobra, nawet jak były wolne, to i tak bym zajął.
Ja już czekam na tym, hejterze.
No widzisz.
Tiesto. Z gigantem?
<laughs> Nie kapnął się. Kurwa, to easy jest z tym prejem, kurwa, i z imbu. Tu nie ma nawet szansy na kombosa do pół HP. Muszę zrobić ten transfer, wam pomóc. A jaką masz profesję? Jak masz MS-a, to jak najbardziej. No teraz trochę do dupy. Wow! <laughs> Kurwa!
Czyli jednak mogą.
<laughs> No. <laughs> Diabło. Na L. Do dupy! Straciłem miecz! <laughs> Ładny miecz był dwuręczny. Z full imbumentami. <laughs> Kurwa. 50% szansy. Żegnaj, Umbral Master Slayerze. Już nigdy się nie spotkamy, w życiu cię nie kupię. Kurwa.
No teraz uważaj.
Kurwa no.
Gibonek pada. Ej, <laughs> lecie, weź gibon może stąd.
Dobra.
Kurwa.
Ja pierdolę.
No na ringa, kurwa.
No przecież nie mogłem dojść do niego w ogóle, ty.
<laughs>
Mogły się wszystkie...
Ja tak patrzyłem tylko jak pada i nie wiedziałem co robić. Ani go nie uchnę, ani nic. To taka bezradność nagle, kurwa, że nic nie możesz zrobić.
<laughs> Widzę jak pada.
Maxi, to co, chcesz szybko w Venor ogarnąć czaczkę?
No, ale jaki to jest zaczek? Co ty w ogóle świrujesz?
Nie wiem, właśnie coś dzisiaj odkryłem, nie pamiętam już nazwy, tylko szybko to jest koło tego, koło miasta zaraz.
No ale możliwe, że go mam, no dlatego nie wiem, o co chodzi. Co ty chcesz klikać?
I tu jest taki komin na dachu, nie? Muszę zobaczyć tylko.
A skąd tyś to go odkrył w ogóle?
Ja na filmiku, jak jeden koleś kliknął i nie byłem pewien, czy to prawda, nie? Bo to jeden z domków na bagnie, nie?
Po prawej stronie, tak?
Ma ten komin. Tak.
Nie przypominam sobie czegoś takiego.
Tutaj trzeba wejść na dach. No to do widzenia.
No co, no klikam w komin i nic się nie dzieje.
No to teraz próbuj zejść.
Uwięziłeś mnie!
Macie stream na dachu.
O ty skurwysynu! No i co teraz mam zrobić?
No kurde, nie wiem. Ty mi powiedz.
Aczek na dachu, kurwa! <laughs> Ja, tu musi być jakieś zejście.
Tak widziałem dzisiaj na forum jak koleś kurwa w PvP był.
Jaki kurwa...
Koleś kolesia goni, wszedł tutaj na dach, ten za nim, ten sobie wszedł, zamknął drzwi i poszedł, a ten został na dachu.
Jaki troll! Kurwa, tu nie można zejść. Ja chyba na hunta nie pójdę.
Co? Co się stało?
Nie wyjdę, chłopie, z dachu.
Z jakiego dachu?
No uwięził mnie.
Biały biegnie, uwolnij go.
Czekaj, zobaczę streamka.
Ty Łukaszek, biegnij, uwolnij go z dachu.
Kurwa. No kurwa. A, dobrze, mam teleport scrolla, zaraz się tepnę pewnie stąd, ale no... To nie ma rzeczywiście zejścia. Aczek sekretny.
No i co tam? Ja jak tam wszedłeś?
No chodź, ci pokażę.
Nie, bo wpierdolę się pokazuję.
<laughs> Chodź ci pokażę. On wejdzie, ty zejdziesz i go zamkniesz i pójdziesz.
Ty, a to mogę jakoś zejść, jak on wejdzie?
A
No, żeby wejść, trzeba otworzyć drzwi. Jak zamkniesz drzwi, to już nie zejdziesz.
Aha, to mogę zejść, no to dawaj, otwieraj, nie będę tu stał chyba cały czas.
<laughs>
LOL. Ale troll.
trzeba tam do Cipsoft napisać, że takie coś.
Co ty, niech zostanie, fajna pułapka. Siema, co robisz, kończysz questa wczoraj? Nie no, biłem sobie jeszcze raz te bosiki wszystkie, żeby wydropić jakieś itemki nowe. Aj, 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 aj.
Lecz Maxiego. O kurwa, ale tam było już grubo.
No ja też myślałem, co jest, <laughs> kurwa.
Do chuja.
Ej, już patrzę.
Może pójdę sobie zabiję na dole jedną klatę. Tu jest na dole duża klata, o właśnie. Może powinienem zmienić mieczyk na ten drugi. Chyba tak. <laughs> Ładny wpierdziel. Wow, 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 nie umieraj. Co się stało? Co tu się... Jo pierdziele, widziałeś te hapsy? No jesteśmy tu z powrotem w pokoju Gafira.
O, Gwiazdka wyrzuciło mnie.
Oj, to będzie grubo. Więc ja może wybiegam z tego Glafira. Aha, on poszedł na ciebie. Jak chcesz, to możesz odejść i ja zablokuję drzwi.
Kurwa, porespiły się wszystkie. Dobra, na razie, albo dobra, czekaj.
Aha, no to fajnie, zablokowane.
No tak się nie blokuje drzwi.
No kurde, ja bo powiedziałeś do dobra.
Kurwa, no ja muszę biegać, bo padnę sobie.
Nie, chyba też.
O!
Wybiegnijmy.
Wyjebałem się. Co jest? Czy ja się nie leczyłem, czy co? Nie rozumiem.
Ja pierdolę. Co to było?
Ty nie wiem, czy jaką bułę dostałem? Co tu się stało?
Skąd wiesz, ile mam waste'a?
No będziesz miał 500K na końcu, no to...
No.
Au, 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 au.
Pomóż, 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 pomóż.
Pomagam, pomagam.
<laughs>
Uff.
Potrawka poleciała, czy nie?
Nie, co ty? Nie pomyślałem nawet o tym.
<laughs>
O, kurczę, dawałem radę.
Dawałem radę.
<laughs>
<laughs>
No to 3, 2, 1, go! Poczekaj. O! Ty!
Zabiłeś się sam.
Jak to możliwe? Patrz, jaki ja miałem dystans od niej! Noż kurwa!
Co ty zrobiłeś?
No ale patrz, gdzie ja stałem, a gdzie ona stała? Nie rozumiem, kurwa, nie rozumiem.
Postać mi zawróciła świetnie.
Czyli co, wrócić się na Edron?
Nad hajs pójdziemy.
O kurwa, ale wy tam zalurowaliście, ja pierdolę.
No co ty, nie ma tak dużo.
Ty, ja padnę.
Gdzieś ty jest? Czekaj, ja tą skitraj się.
No poszedłem w drugą odnogę.
Kurwa. Czego znaleźć? Atom, wyjdź tam w dół, poczekaj.
Wracam.
Idź do góry, idź do góry. To, tutaj, Torus, Torus, tutaj.
Kurwa, co się dzieje?
Nie leć dalej. Uleczysz się? Co jest?
Ja kurwa Tito odpaliłem niechcący, ja pierdolę.
Nie mów, że padłeś.
O lol.
Nie wiem. Jakie bossy? Grave Danger chodzi ci?
Boże. Pamiętacie, co było ostatnio? <laughs> Jezu. To może se Falcona jednak kupię. Już chyba mnie na playta stać ogólnie. Pierdyliard wialków.
Znowu ci kurwa 50 kk na.
<laughs> Robią znowu cenę po kasy, Jezu. A teraz cyk, kik <laughs> i po ptokach, po itemach. O ja pierdzielę. Ja tu przed chwilą widziałem Falcon Longsworda, próbuję się do niego dokopać, to raz. A po drugie, chcę zobaczyć, jakie ma statystyki w porównaniu do Umbral Master Blade'a i czy po prostu nie ma na przykład sensu sprzedać go wtedy. I ktoś powiedział, że na wialkach nie można biznesu zrobić. No jak myślicie, ile tego będzie? Ktoś pamięta, ile było wcześniej, jak sprawdzałem? Na Empty Wiale? O kurwa, Falcon Sword. Kopiemy go. <laughs> Kopiemy do Falcon Longsworda. Cyk! I Falcon Longsword do plecaka. Dziękuję bardzo za kolejnego <laughs> donajcika. To już tak falowo przychodzisz, wpadasz raz na miesiąc <laughs> i teraz czas to policzyć. Wbiję za 2 miesiące. <laughs> Dziękuję bardzo, Derosel, ponownie. Ja za chwilę sobie tutaj przeliczę, dopiszę oczywiście donate i tak powiem ci, że już praktycznie wszystko, co mam odłożone Falcona, to w większości to jest właśnie od ciebie mały donate, jak ty to mówisz. <laughs> Dziękuję bardzo, dziękuję jeszcze raz. Myślę, że jesteśmy coraz bliżej jakiejś zbroi albo jakiegoś innego zacnego przedmiotu. Piąteczka dla ciebie oczywiście. 4, 4, 1, 4, 2, 4, 3, 4, 4, 4, 5, 4, 6, 4, 7, 4, 8, 4, 9, 52. Ja myślałem, że 52 z tym, co było wcześniej. To jest 52K. Ja pierdolę. To jest 100 KK. LOL. Kurwa, coraz bliżej. Sprzedaję chałupę i kupujemy Falcon Legi.